Starter pack już zaraz w Fortnite. W tym materiale pokażę Ci nowy starter paczek, powiem Ci dokładnie, kiedy będzie. No i generalnie jeśli grasz w Fortnite, jesteś zainteresowany jakimkolwiek zakupem skinów, to koniecznie obejrzyj ten materiał, bo powiem Ci, dlaczego warto na niego kupić. No i całego Ci go przedstawię i odpowiem na najważniejsze pytania. A ja Cię, drogi widzu, zachęcam jeszcze oczywiście do walnięcia tutaj subika, łapeczki w górę, bo lecimy po 70, także byłoby miło, jakbyś walnął subikami. I gorąco Cię proszę, żebyś wpisał kodzik SayKamstar w sklepu, bo z każdym zakupem na kod SayKamstar wspierasz mój kanał w rozwoju, przez co mogę tworzyć dalej takie fajne filmy. Dzięki wielkie, no i lecimy teraz z materiałem. O co chodzi? Jak wiecie, w Fortnite zawsze mamy coś takiego jak starter pack. Działa to po prostu w ten sposób, że mamy za bardzo małą ilość pieniążków do kupienia taki pakiecik, który zawiera tam parę rzeczy, trochę fałdolców, no i zawsze on wchodzi na początek sezonu. No i teraz mamy nowy starter pack, który, powiem wam szczerze, prezentuje się dosyć dobrze. W tym momencie macie go na ekranie, no jest to Dizzie Domain Pack. No i ten skin, od razu już mówię, jest w pełni potwierdzony i wszystkie tutaj informacje są oficjalnie właśnie od leakerów, takich jak właśnie Hypex, czy na przykład iFairMonkey. No i oni właśnie stweetowali, że ten starter pack już zaraz będzie w grze. Generalnie skin prezentuje się, jak widzicie, całkiem ciekawie, jest to taka gościóweczka z białymi włosami właśnie i ubrano tak dosyć modernistycznie. Dodatkowo mamy również do niego kilof, no i mamy walutę premium, czyli v-dolce. Również dajemy tutaj plecak, no i generalnie jest to taki standardowy starter paczek, no i działa on na takiej zasadzie jak poprzednie, czyli pojawia się na początek sezonu, no i ten prawdopodobnie pojawi się już niedługo, dlatego że tutaj leakerzy wskazują, że pojawi się 15 czerwca, czyli we wtorek. Dlaczego ta data jest bardzo realna i może się pojawić? Dlatego, że zawsze starter packi wychodzą między tam tydzień do 3 tygodni od rozpoczęcia sezonu, no i teraz mamy już tak naprawdę tydzień. Dodatkowo te starter packi najczęściej właśnie wchodzą w trakcie tygodnia, wtorek, środa, także u nas prawdopodobnie spodziewałbym się właśnie we wtorek bądź w środę go, dlatego że po prostu może troszeczkę się opóźnić ze względu też na różne strefy czasowe. Zawsze Nowa Zelandia ma chyba najwcześniej ten pakiet, wszystkie pakiety, ale myślę, że spokojnie tutaj wtorek, środa będzie ten pakiecik i też od razu jak on się pojawi, to oczywiście Was poinformuję o tym, no bo pakiecik generalnie warto wyczekiwać. Generalnie dlaczego ten pakiet jest taki spoko i go zachwalam i dlaczego warto kupić. Teraz macie tutaj wygląd właśnie wszystkich rzeczy z takiego troszeczkę innego powa, czyli po prostu fajnie widać tego skinka. No i generalnie odnośnie tego właśnie pakieciku gorąco go polecam, z tego powodu, że raz, cena jego będzie wynosić prawdopodobnie 15-16 zł. Te pakiety są zawsze mega, ale to mega tanie, no i one po prostu kosztują właśnie tam jakieś właśnie no 20 zł max i zawierają bardzo dużo rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że zawiera taki pakiecik 600 V-dolców, czyli przeliczając samą walutę premium, no to wychodzi, że około za walutę byśmy zapłacili 20 zł, dostajemy pełnoprawny skin, kill off, no i generalnie wartość całego takiego pakietu najczęściej jest między tam 60 a 100 zł. Jest to bardzo właśnie opłacalne. No i pamiętajmy, że starter packi w większości nie wracają. Mieliśmy sytuację, że starter pack wracał, Ale wracały one najczęściej w takiej postaci, że skin był normalnie do kupienia w sklepie, na przykład za 1500 fałdolców, czyli generalnie lepiej jest sobie kupić zawsze ten starter paczek, bo raz macie fałdolce, dwa macie skinka, no i macie po prostu jakiś tam zawsze gadżet. Dodatkowo moim zdaniem tutaj jest też taki aspekt, że jest taka troszeczkę wartość kolekcjonerska. Nie kosztuje to dużo, a fajnie właśnie sobie zawsze nabyć, bo zawsze pograć sobie troszeczkę tym skinkiem, no i też za parę sezonów będzie on troszeczkę taki OG, będzie właśnie się fajnie nim grało, no i generalnie szczerze polecam. Jeśli miałbym powiedzieć, co najbardziej się opłaca kupić w Fortnite, no to oczywiście karnet, oczywiście właśnie jakieś tutaj pakiety, no i generalnie starter pack jest chyba najopłacalniejszym pakietem, bo zawiera on najwięcej przedmiotów i jest on po prostu najtańszy. Te skiny zawsze są bardzo fajnie zrobione, bardzo fajnie wyglądają i generalnie te skiny są dopracowane, żeby ludzie kupowali, także też podwyższa oczywiście wartość, no bo ten pakiecik będzie na pewno dosyć spoko, no i będzie naprawdę warty zakupu. A ile on będzie w sklepie? Tutaj bardzo dużo osób pyta właśnie, ile taki starter pack właśnie znajduje się w sklepiku. No i generalnie z tymi starter packami jest tak, że one są praktycznie cały, cały sezon. Generalnie starter pack będzie na pewno do końca tego sezonu, także myślę spokojnie tutaj ze 2-3 miesiące będziecie mieli. Być może będzie nawet chwilę po rozpoczęciu kolejnego sezonu, też jest taka możliwość. Generalnie starter packi nie uciekają szybko ze sklepu, no bo są one właśnie do kupowania. Jeśli nie wydajesz pieniędzy na Fortnite, to mogę Ci jedynie tylko tyle powiedzieć, że jeśli kiedyś będziesz coś kupował za pieniądze, to po prostu lepiej kup sobie starter pack za te 16 zł niż na przykład 1000 fałdolców. Opłaca się dużo bardziej i naprawdę ja Wam właśnie tak mówię, polecam wszystkim graczom, naprawdę warto, jeśli zapytasz się Kamstar, a warto kupić starter pack? Oczywiście, że tak, bo tak jak mówię, są one naprawdę opłacalne. Tutaj macie jeszcze wizję z szafki, jak to wygląda. No i też odnośnie tego skinka jest taki aspekt, że być może dostanie jeszcze inny styl. Dlaczego? Dlatego, że mieliśmy parę razy już taką sytuację, że skin ze starter packa dostawał inną edycję, dostał na przykład właśnie jakąś inną wersję kolorystyczną, albo po prostu inny rodzaj skinka. Także też pamiętajmy, że w trakcie sezonu może być coś do niego wprowadzone. Czy starter pack można kupić za PaySafeCarda i jak można go kupić? Generalnie starter packiem jest tak, że można go kupić każdą metodą, no i tutaj możecie go kupić PaySafeCardem, możecie go kupić jakimś PayPalem, kartą, nie ma żadnego problemu. O ile z ekipy na przykład nie da się kupić właśnie PaySafeCardem, tutaj takiego problemu nie ma. Także jeśli ktoś będzie sobie chciał nabyć to normalnie oczywiście można to kupić, tak jakbyś kupował fałdolczyki. Dodatkowo starter pack jest dostępny normalnie w grze, no i on prawdopodobnie jak już się pojawi, to około godziny 15-16 powinien, ewentualnie może pojawić się również przy zmianie sklepu. Starter pack będzie dostępny na samym dole sklepu i po prostu wystarczy sobie przewiniesz i będziesz miał właśnie go tam na dole i będziesz mógł sobie go nabić. Generalnie jak dostaje się jeszcze fałdolce, bo też niektórzy pytają, z fałdolcami jest troszeczkę inaczej niż w pakietach właśnie typu Meduzy, bo w pakiecie Meduzy najczęściej musisz robić jakieś zadania, w tych pakietach po 40 zł musisz robić wyzwanka, żeby fałdolce odebrać. Tutaj jak coś takiego problemu nie ma, tutaj po prostu przy zakupie tego pakietu od razu fałdolce dostajesz na swoje konto.
I masz je po prostu od razu w balansie fałdolczyków, także nie musisz nic robić, jest to mega wygodne, no po prostu nawet nie tracisz na to czasu. No i odnośnie jeszcze tego, czy na przykład ten skinek będzie za jakiś czas dostępny w sklepie, czy na przykład ten starter pack wróci. Tak jak wspominałem na początku, mieliśmy już sytuację, że skin był dostępny na przykład w sklepie. Osobiście wydaje mi się, że raczej Epic Games go nie przywróci, bo właśnie jak kiedyś przywrócił jakiś tam skinek ze starter packu do sklepu, to był mega hejt na nich, obstawiam, że raczej się to nie będzie powtarzać. No i sam starter pack również nie powinien być już dostępny. Panuje raczej taka mechanika, że jeden pakiet jest właśnie na jeden sezon, no i wydaje mi się, że Epic Games tutaj no nie będzie raczej nigdy tych starter packów jakoś przywracać. Co prawda dużo by pewnie na tym zarobili, aczkolwiek obstawiam, że raczej to jest właśnie takie dosyć w tym momencie właśnie unikatowe, no i tak jak mówię, one raczej nie wracały, także jeśli chcesz mieć jakiś spoczko skinek, to naprawdę polecam. Odnośnie samego skina jeszcze prezentuje się on właśnie mega spoko, no i też pamiętajmy właśnie o tym, że te skinki są zawsze jakimiś innymi modelami postaci, jest to właśnie specjalnie pod tego skina najczęściej robione, także też te skiny naprawdę są kozackie, no i warto po prostu się na nich skupić. Tutaj też jeszcze pamiętajcie o tym, że właśnie jak coś nie jest to żadna subskrypcja, tylko jest to jednorazowy zakup, także po prostu kupujesz sobie to i masz już na zawsze, nic tam nie musisz robić, nic dalej opłacać, cały czas po prostu będziesz to miał. Także naprawdę zachęcam Was do zastanowienia się nad tym, no bo moim zdaniem po prostu warto, szczególnie, że skin naprawdę prezentuje się fajnie, no i wydaje mi się, że może być to jeden z ładniejszych starter packów i naprawdę dużo osób może w nim śmigać. Polecam Wam gorąco, pamiętajcie, żeby zakupy robić oczywiście na kodzik SayKamstar, będę Wam mega wdzięczny, dajcie znać w komentarzach, czy będziecie kupować, czy Wam się generalnie podoba, co o nim sądzicie, bo ja na pewno na bank go biorę, no po prostu warto, być może zrobimy sobie jakiś również konkursik na taki starter pack, a może kilka, także koniecznie subujcie kanał, followujcie Instagram, sprawdźcie mojego Discorda, wpiszcie kodzik, no i lecimy z tym, a ja Wam bardzo dziękuję właśnie za uwagę, życzę wszystkim miłego weekendu, no i mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek i coś chociaż z niego wynieśliście, także dajcie znać wszystko na temat starter packa, czy Wam się podoba w komentarzach. Trzymajcie się, do następnego, siema!